Prace nad terapią genową powinny być obecnie priorytetem badań genetycznych. W krajach rozwijających się powinno się zakazać sprzedaży produktów GMO. Państwa wysoko rozwinięte powinny inwestować w rozwój tzw. artificial meat. Jako debatanci i debatantki bardzo często spotykacie się z tezami, które dotyczą polityki, historii, spraw społecznych i szeroko pojętego życia codziennego. Są one dość popularne i jesteście przyzwyczajeni do ich opracowywania. Ale czasami trafiają się też tezy, które wymieniłam przed chwilą, dotyczące nauk przyrodniczych, biotechnologii czy medycyny, czyli obszaru bardziej specjalistycznego i dla wielu z Was obcego. I często wtedy pojawia się problem. Ale gdzie są problemy, tam trzeba szukać rozwiązań. Ja nazywam się Agnieszka Rębacz i w tym filmie jako wieloletnia debatantka i trenerka, a także absolwentka biotechnologii na Uniwersytecie Jagiellońskim, zaproponuję Wam konkretny proces przygotowań do debat nad takimi tezami. Przedstawię go z dwóch perspektyw: merytorycznej i stricte debatanckiej. Zacznijmy od perspektywy merytorycznej, czyli fundamentu naszego przygotowania, takiego początku, od którego zawsze powinniśmy zacząć. Czasami można się zrazić do niektórych tez, gdy tylko się je zobaczy, ze względu na tematykę, której nie znamy albo do której poruszania nie jesteśmy przyzwyczajeni. A więc z powodu istnienia tak zwanej bariery informacyjnej. Taką barierą obarczone są dziedziny, o których częściej słyszymy od ekspertek lub naukowców lub różnego rodzaju po prostu ludzi wykształconych niż publicystów, dziennikarzy, influencerów, etc. Albo treści, których zrozumienie wymaga znajomości konkretnej terminologii i przedarcia się przez wiele źródeł. A ponieważ w codziennym życiu prawdopodobnie częściej słyszymy o polityce czy sprawach społecznych, to łatwiej nam w obrębie tych tematów zobaczyć samych siebie w roli autorytetu. Łatwiej nam też wyobrazić sobie, że nasi odbiorcy nas zrozumieją, bo sami mają podobne narzędzia informacyjne. I czemu tyle o tym mówię? Bo chciałabym odczarować ten proces przygotowania do tez specjalistycznych i zacząć od przekonania Was, że problem nie tkwi w tym, że nauki przyrodnicze są jakoś bardziej skomplikowane, czy są jakąś czarną magią, której powinniśmy się bać. Duża część problemu to fakt, że jesteśmy mniej do nich przyzwyczajeni i mniej z nimi osłuchani. I choć owszem, może być to dodatkowa trudność, to wcale nie musi przesądzać o jakości naszego przygotowania czy przyjemności z przygotowywania się do tej tezy. Przecież do przykładowych tez społecznych również robimy research i też dowiadujemy się o nowych pojęciach i zjawiskach, a nas to nie zniechęca. Co więc zrobić, żeby ułatwić ten proces? Po pierwsze, upewnij się, że rozumiesz podstawowe pojęcia. I to nie tylko te, które bezpośrednio w tej tezie padają, ale też te, którymi będziesz objaśniać słowa z tej tezy. W przypadku tez o GMO w rolnictwie będzie na przykład ważne, żeby wiedzieć, co to jest genom, czy czym jest inżynieria genetyczna.
Jest to kluczowe dla odpowiedniego przebiegu debaty i przede wszystkim dla naszej własnej pewności, że faktycznie wiemy, o czym mówimy oraz że publiczność, sędziowie oraz oponenci i oponentki też nas zrozumieją. I dzięki temu, po pierwsze, będziemy w stanie prostymi słowami wyjaśnić skomplikowane pojęcia, po drugie, zyskamy tak ważny na debacie spokój i komfort, który wynika z tej świadomości, że wiemy, o czym mówimy, i po trzecie, z łatwością wytkniemy podstawowe błędy naszym oponentom. W mowach nie musimy, a nawet nie powinniśmy umieszczać wszystkich szczegółów dotyczących danego zagadnienia. Szczególnie, że często mogą pomagać nam infoslajdy, a my musimy też zmieścić przecież charakterystykę aktorów czy kontekst społeczny. Dlatego pamiętajcie, że w mowach powinny się znaleźć te informacje, które my ocenimy jako kluczowe, żeby zostać zrozumianym oraz by nasze argumenty miały się na czym opierać. Cała reszta jest do naszej dyspozycji, w naszej głowie lub w naszych dodatkowych notatkach. Najważniejsze, by uniknąć sytuacji, w której dwie drużyny udowadniają, komu i jak szkodzi popularyzacja żywności GMO, nie tłumacząc, na jakiej zasadzie to GMO w ogóle działa. I pomocnicze pytania, które należy sobie zadać nawet przed skonstruowaniem linii, są podobnymi do tych, które zadajemy przy okazji każdej innej debaty. Czy czuję, że rozumiem pojęcia, które wykorzystano w tezie? A jeśli tak, to czy umiem je w prostych słowach wyjaśnić osobie, która o nich wcześniej nigdy nie słyszała? Jeśli skonstruowanie takiego prostego wyjaśnienia samodzielnie i z pamięci sprawia problem, to warto zrobić prostą mapę myśli, wykorzystywać skróty myślowe, własne skojarzenia i wszystko, co sami pamiętamy z danej dziedziny, a później sprawdzać to i uzupełniać informacjami z najprostszych źródeł. Najprostszych, nawet książki do biologii z liceum czy Wikipedii. Bo ważne jest, żeby na początku nie przytłoczyć się informacjami i pojęciami i nie sięgać do źródeł, w których będzie tyle informacji, że nas to po prostu przytłoczy. Kolejnym etapem będzie pogłębienie tej podstawowej wiedzy o nowe szczegóły. I w przypadku GMO, które już podałam wcześniej, będziemy zadawać pytania, jakie są te metody inżynierii genetycznej, w jaki sposób można stworzyć organizm GMO, ile to kosztuje, jakie organizmy GMO możemy wszyscy kojarzyć i czym one finalnie się różnią od naturalnych. W tym wypadku rozwiązaniem będą wszelkie treści o tematyce popularno-naukowej. Mamy coraz więcej twórców i twórczyń, w tym polskojęzycznych, którzy się nią zajmują. Istnieją liczne blogi, na przykład To tylko teoria Łukasza Sakowskiego. Są też kanały na YouTube, na przykład ten prowadzony przez Kasię Gandor czy Uwaga Naukowy Bełkot Dawida Myśliwca. Są internetowe magazyny takie jak BBC Science, Ars Technica, Science Daily. Jest popularno-naukowa prasa, książki czy podcasty i w końcu są konta na Instagramie czy TikToku, na których na co dzień można śledzić twórców, by oswajać się z szeroko pojętymi naukami przyrodniczymi czy medycznymi.
I te wszystkie źródła pomagają uporządkować i uzupełnić podstawowe informacje o nowe szczegóły. Są przystępne dla przeciętnego odbiorcy, bo wiedza jest w nich skondensowana i przedstawiona przejrzyście i obrazowo. Przeglądając je, sprawdzaj cały czas, czy jesteś w stanie samodzielnie odtworzyć wyjaśnienia podawane w tych materiałach. A jeżeli nie, powtórz lekturę lub seans albo wybierz inny materiał, który dotyczy tego samego zagadnienia i postępuj tak aż do tej chwili, w której Ci się to uda. Bardzo się postaraj nie chłonąć większej ilości pojęć i informacji, dopóki nie opanujesz tej rzeczy, której nie rozumiesz, bo w dziedzinach, w których operuje się fachowymi pojęciami, można sobie w ten sposób tylko obrzydzić cały ten proces researchu. Dodatkowo pamiętaj, że wśród źródeł popularno-naukowych warto wybierać takie, których autorzy i autorki mają zwyczaj powoływać się na źródło naukowe i umieszczać stosowną bibliografię. Wtedy mamy pewność, że to, co czytamy, naprawdę jest rzetelne. Ale zastanówmy się teraz, czy ta wiedza wystarczy, żeby zrobić dobrą debatę? Oczywiście odpowiedź brzmi nie, bo potrzebny jest kontekst. Kolejnym pomocniczym pytaniem powinno być, czy informacje, które posiadam, wspierają mechanizmy argumentów, którymi chcę wygrać debatę? Czy umiem te informacje odnieść do kontekstu, który narzuca teza albo infoslajdy? I po ten odpowiedni kontekst sięgniemy w pierwszej kolejności do publicystyki. Tezy na turnieje często powstają w oparciu o jakieś aktualne tematy, więc prawdopodobnie gdy wpiszemy jakąś frazę z tezy w Google, to zobaczymy kilka artykułów, które opisują dane zjawisko. Na przykład stosunek obywateli Unii Europejskiej do wspominanego już wcześniej GMO. I często jest to pierwsze, co my robimy po zobaczeniu tezy. Ale warto zauważyć, że jeżeli wcześniej zadbamy o podstawową wiedzę o mechanizmach działania GMO, powinno nam to pomagać w szukaniu argumentów, formułowaniu wniosków czy wybieraniu płaszczyzn. Dlaczego? Bo nie będziemy musieli się domyślać, z czego mogą wynikać różnice w zyskach i kosztach między uprawami GMO a zwykłymi. Albo dlaczego ta technologia budzi w ludziach niepokój i kiedy jest on uzasadniony, a kiedy czysto irracjonalny. Dodatkowo warto szukać informacji na temat istniejących regulacji prawnych albo stanu rozwoju danej technologii na stronach rządowych, unijnych albo stronach dużych instytucji, takich jak na przykład WHO czy FDA. Często dostępne są na nich różne zbiorcze raporty czy dyrektywy. Czy to wszystko, co mogę zrobić? Jeszcze nie, bo warto zaprzyjaźnić się z literaturą naukową. I zajrzenie do literatury naukowej wbrew pozorom nie musi być doświadczeniem nieprzyjemnym. Wręcz przeciwnie. Artykuły wyszukane w naukowych bazach mogą dostarczyć nam ciekawego materiału, obiektywnie przedstawić wady i zalety danej technologii, jej wpływ na naukę czy społeczeństwo. I jeżeli studiujemy, często mamy do dyspozycji wiele baz naukowych z artykułami i raportami albo do poszczególnych czasopism, do których licencje wykupiły nasze uczelnie. I warto z tego wszystkiego korzystać. Na stronie internetowej Twojej uczelni powinna być dostępna lista takich baz i czasopism.
W bazach takich jak PubMed, Web of Science czy choćby najprostsza i powszechnie znana wyszukiwarka Google Scholar można szukać interesujące nas frazy, filtrować wyszukiwanie pod względem języka, ilości cytacji, roku publikacji i wreszcie, co najważniejsze, rodzaju publikacji. Jeśli nie masz dostępu do licencji, wciąż do wielu artykułów jest wolny dostęp i istnieją specjalnie dedykowane im wyszukiwarki, jak na przykład OpenAIRE czy Oyster. Możesz też korzystać z baz wyszukujących wszystkie artykuły, a używać filtrowania w kierunku Open Access. Szukaj przede wszystkim artykułów przeglądowych, oznaczanych po angielsku jako review. Nie skupiają się one na konkretnych badaniach, ale przedstawiają najważniejsze doniesienia z danych dziedzin i obecny stan wiedzy na ich temat. I jest to dobre źródło do fact-checkingu, bo informacje publikowane przez naukowe czasopisma są recenzowane i sprawdzane, a więc wiarygodniejsze. Najlepiej wybierać artykuły opublikowane w przeciągu ostatnich kilku lat oraz takie z dużą ilością cytowań i pochodzące z dobrze ocenianych czasopism. Dodatkowo niektóre technologie z nauk przyrodniczych, jak na przykład CRISPR-Cas9, GMO, terapie genowe itd., doczekały się swoich publikacji również w czasopismach o profilu socjologicznym, ekonomicznym czy politologicznym i to te polecam przejrzeć w pierwszej kolejności. Artykuły naukowe bywają długie i mogą zawierać wiedzę, która nie jest nam koniecznie potrzebna, dlatego po wybraniu konkretnego warto prześledzić najpierw nagłówki wewnątrz niego w poszukiwaniu tej sekcji, która odpowiada celowi naszych poszukiwań i skupić się na tym konkretnym fragmencie. Znów po to, żeby nie przytłoczyć się za dużą ilością informacji. I w tej chwili dotarliśmy do momentu, w którym na te tezy trzeba spojrzeć ze stricte debatanckiej perspektywy. Na jakich płaszczyznach doszukamy się najważniejszych punktów sporu w debatach tego typu? Na to pytanie nie da się udzielić krótkiej i wyczerpującej odpowiedzi, ponieważ nauki przyrodnicze, okołomedyczne czy sama biotechnologia to dziedziny interdyscyplinarne, których rozwój jest powiązany z wieloma dziedzinami. Wyróżnię jednak dla Was kilka najczęściej pojawiających się wątków, które łączą wszystkie te tezy. I pierwsza będzie płaszczyzna ekonomiczna. Rozwiązania biotechnologiczne czy medyczne to często lata pracy setek grup badawczych, angażujących wiele ludzi i instytucji państwowych i prywatnych. To również wykorzystywanie bardzo drogich surowców, półproduktów, infrastruktury i sprzętu. Wymaga to ogromnych nakładów finansowych. Często przekłada się to na koszty, które państwa muszą ponosić, by ich obywatele mieli dostęp do efektów badań, jak na przykład refundacja nowych terapii i leków. Często dana technologia, choć obiecująca w teorii, w praktyce okazuje się słabo dostępna dla przeciętnego człowieka, jej rozwój kosztowny dla gospodarek, jej powszechne wykorzystanie ekonomicznie nieopłacalne, jak to jest w przypadku wielu nowoczesnych terapii farmakologicznych. A czasami jest wręcz przeciwnie, na przykład w niektórych miejscach produkty GMO z łatwością penetrują rynek. Istotny jest też wątek patentów, którymi zastrzeżone jest wiele odkryć, w tym tych niezwykle istotnych, jak na przykład receptury na szczepionki przeciw COVID-19.
Jest to ciekawa płaszczyzna do ważenia ekonomicznych zysków i strat z prowadzenia badań nad daną dziedziną oraz nad tym, kto i na jakich zasadach powinien w nią inwestować, a kto zyskiwać. W płaszczyźnie ekonomicznej często znajdą się również argumenty o wypieraniu czy przekształcaniu konkretnych gałęzi gospodarki pod wpływem nowych technologii. W debacie istotne będzie pokazanie, z czego te koszty wynikają oraz udowodnienie, że faktycznie są istotne i znacząco coś zmieniają lub nie, na kogo oddziałują i co to dla tych osób, instytucji czy państw oznacza. A w efekcie, czy opłaca się lub czy powinno się w nie inwestować, czy nie. Kolejna płaszczyzna to płaszczyzna społeczna. Technologie oparte o biologię i chemię otaczają nas każdego dnia. Każdego. Mają wpływ na to, co jemy, jak i czym się leczymy. Ich implementowanie wpływa inaczej i w różnym tempie na różne grupy społeczne. W tej płaszczyźnie będziemy szukać korzyści i strat dla ogółu społeczeństwa oraz konkretnych, specyficznych grup interesu. Na przykład osób chorujących na rzadkie choroby, osób uczulonych na pewne składniki powszechnej żywności, osób zamieszkujących tereny niedoinwestowane, naukowców i naukowczynie itd. W płaszczyźnie społecznej znajdziemy też wiele interesujących argumentów o podejściu ludzi do wprowadzania innowacji i o tym, czy i w jaki sposób powinno się je wprowadzać, gdy społeczeństwo jest im nieprzychylne. Wyraźnie widać, że skuteczność argumentów dla tej płaszczyzny bardzo mocno zależy od tego, jak przedstawimy w debacie charakterystykę grup społecznych, których one dotyczą i jak powiążemy ich interes i ich styl życia z działaniem, kosztem i wizerunkiem danej technologii. Tylko wtedy będziemy w stanie wykazać, że ona jakieś problemy społeczne rozwiązuje lub powoduje oraz jak do tego dochodzi. Ważna jest też płaszczyzna etyczna. Pod wpływem rozwoju biotechnologii zmienia się myślenie o człowieczeństwie. Potencjalna technologiczna edycja ludzkiego genomu wywołuje wiele rozterek bioetycznych wśród naukowców, a u laików porówno podziw i dreszcz grozy. Wątpliwości etyczne budzi także rozwijanie technologii wytwarzającej tzw. mięso z probówki. W obrębie tej płaszczyzny będziemy szukać argumentów o potencjalnych zagrożeniach i szansach etycznych wynikających z rozwoju technologii. W niej szczególnie istotne będzie uprawdopodobnienie, że one zajdą, a po drugie dobranie kryteriów czy metryk, według których je ocenimy. Na przykład, czy na dany problem powinniśmy patrzeć stricte utylitarnie, czy niekoniecznie. I wreszcie płaszczyzna rozwoju nauki. To ta płaszczyzna, w której dogłębnie musimy przedstawić informacje, które zgromadziliśmy o wspomnianym GMO, systemie CRISPR-Cas, zapłodnieniu in vitro, terapiach genowych, etc. O tym, w jaki sposób się je bada, do czego wykorzystuje, jakie te technologie mają perspektywy dalszego rozwoju i jakie nadzieje pokłada w nich świat nauki i świat w ogóle. W tej płaszczyźnie niezwykle ważne jest, by mocno pilnować mechanizowania argumentów, pokazywania związków przyczynowo-skutkowych, przedstawiania przesłanek, które pozwalają nam sądzić, że badania nad X mają szansę zmienić Y. Czy środowisko naukowe i eksperckie wysnuło taki wniosek? Czy potwierdziły to już jakieś badania? Jaką analogią mogę ten proces zobrazować?
To przykłady pytań, które ułatwią uniknięcie najczęstszego błędu w argumentacji na tej płaszczyźnie, czyli tendencji do tworzenia równi pochyłej albo wyjątkowo spektakularnej wizji efektu motyla, w której dotowanie przez 5 lat badań genetycznych w Małopolsce prowadzi do świata, w którym 80% mniej mężczyzn umiera na raka płuc, bo zainspirowani naukowcy z Kalifornii na pewno stworzą innowacyjny lek. Oczywiście, jeśli spojrzeć wstecz i porównać naszą obecną sytuację z przeszłością, nauka czasami tak działa, ale bardzo skrupulatnie, powoli. Prawie nigdy nie jest to prosta droga pewna oczywistych odpowiedzi i złotych panaceów. Bez odpowiednich mechanizmów i merytoryki argumenty tego typu, choć mogłyby być silne, okazują się bardzo kruche i łatwo podważalne. Warto pamiętać, że te płaszczyzny, które wymieniłam, bardzo często się zazębiają i oddziałują na siebie nawzajem. Stworzenie takich silnych argumentów w tezach tego typu wymaga dostrzeżenia, jak bardzo wielowymiarowo odkrycia naukowe oddziałują na świat. Korzystajmy z tych płaszczyzn jak ze wskazówek, a nie jedynej możliwej opcji. Podsumowując, pamiętajmy o dwóch kwestiach. Po pierwsze, od strony merytorycznej do przygotowań należy podejść spokojnie i z rozmysłem. Pamiętać o podstawach, których dobra znajomość daje pewność siebie, porządek w notatkach i spójność argumentów. A po drugie, od strony debatanckiej, doceńmy, jak bardzo interdyscyplinarne są te tezy i jak wielkie możliwości dają, jednocześnie pamiętając, by nie tworzyć na debacie bałaganu. Mam nadzieję, że po tym krótkim filmie wierzysz, że niezależnie od tego, czy jesteś, czy nie jesteś ekspertem lub ekspertką nauk przyrodniczych, możesz z powodzeniem wejść w ich świat i zrozumieć mechanizmy, na których oparte są różne odkrycia czy technologie. W końcu widzisz je na co dzień dookoła siebie i jesteś bliżej nich, niż ci się wydaje. Powodzenia na debatach!